Zrób shota i zobacz, że miałem dwadzieścia H P, a miniony mi zadały dwadzieścia. To jest... Ech. Kur... Kiwi. Wszystkie donaty. Dziękuję bardzo. Grałem dzisiaj Jonę na Azira, to powiem ci, że cię pokurwi, cytując Lukiego. Naprawdę? Jeszcze chciałem Kassadina piknąć. Ale to już nie wiem w sumie, co jest lepsze.
Nie no widzę, że się nie da, ale cos, trzymaj się Maxiu, będzie dobrze. No i przyjechała, no i przyjechała, no i przyjechała, no i przyjechała, no i przyjechała.
Tak! Nie. Myślałem, że jakiś koks w donajcie w końcu. Myślałem, że w końcu jakiś koks w donajcie. Ach. O i przyjechało i gram za kim na bocie! Tak!
Co się dzieje? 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 Co się dzieje?
<laughs> Nie wiem, kurwa, nie wiem.
Jebać, jebać. Sperma jak manna z nieba. Ta, nie przesłyszałeś się, ziom. Napaleni narodowcy z O N R będą jebać się w dupę na obozie patriotycznym nopu. W dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę. Aż nie dadzą rady dojść na apel. Ta, trzydziestu dwóch silnych, muskularnych narodowców na obozie patriotycznym, co nie marzą o niczym innym niż ssanie siusiaków, będą łykać spermę nopowców i błagać o dokładkę. Więcej, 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 więcej.
Stawasz, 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 stawasz.
Aż kurwa opadają ręce. Zgadza się, ziom, doświadczeni narodowcy z O N R.
Jestem spierdolony pod tym względem. Jeżeli przegrywam, to mam chujowy humor, jeżeli wygrywam, jest fajnie. Wyjebane mam w to, że zarobię pewnie dzisiaj parę tysięcy, kurwa. Jest bez sensu kompletnie. To może jest, kurwa, poniekąd nienormalne. Jestem chory.
Na obozy.
Eee, no kurwa.
Takie jebanie w tym diamencie robisz, że na Pornhuba nie trzeba wchodzić, żeby skarpetę zapełnić.
Ja wiem, ja dzisiaj same dobre gry.
Niger, trzecia pod względem długości i powierzchni dorzecza rzeka Afryki, po Nilu i Kongu.
No kurwa! A, to rzeka, to rzeka, rzeka, rzeka to może, no.
Od rzeki swoje nazwy wzięły państwa Niger oraz Nigeria.
No kurwa, poczekaj, no mam akcję, nie mam jak skipnąć!
Jest najważniejszą rzeką Afryki Zachodniej. Czym się różni żyto od piasku?
Nie zgadzam się. Niczym, kur...
Piasku widłami nie można.
znaczy kurwa, no. Z spierdalaj, no.
Moja żona ku...
Nie mogę, kurwa. Nie, dobra, ja mam dość, mam kurwa dość, kurwa, mam dość, no. Mam kurwa dość! Dość! Tacy wy wyniszczający, kurwa, tak się czuję, jakbym leżał, nie? Leżę, a wy mnie kurwa...
Siema, o chuj chodzi z tym Mad Maxem?
Kurwa, kurwa, kopa jebanego dostaję.
Od kiedy Maty ją zbiorą do esportowego
No i, i się dalej ustawi.
E.
teamku zjebka, który z D jeden nie potrafi wyjść. Mniejsze większe mniejsze większe bly bly Mat Max Mat Max bly bly bly. Czym różni się Batman od czarnoskórego? Batman wie, co stało się z jego ojcem.
No kurwa, no! Nie wysyłaj już taki.
Wiesz, co robi Gosia na polu minowym? Macha rączkami na trzy kilometry bly bly.
Jak on mi da tutaj E przez ścianę, to muszę flashować, nie?
Jak zasmucik piekarza, tef, zabić muzonę i dziecko porwalo.
Kurwa, o co wam chodzi?
Przychodzi dziecko do mamy dwukropek mamo, daj mi cia.
Ale chujna. Mówię cię, spierdalaj z tych donate'ów.
O N R-u szkolą młodych, ciasnych chłopaków. Uczą ich, jak ssać chuja, góra dół, góra dół, góra dół. I przejmować kutasy w dupę w imię wielkiej Polski. Tak właśnie, ziom, będą wypinać swe młode, męskie dupy i brać chuje głęboko, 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 głęboko. W swoje piękne, męskie, kakaowe oko. Jaki dziś mamy dzień? Wielki dzień na obozie patriotycznym N O P u. Krzysztof Bosak przyjeżdża odwiedzić obóz z obstawą rosłych, męskich ochroniarzy, żeby być jebanym całymi dniami w dupę przez bojowników Wielkiej Polski, przystojnych, wysportowanych patriotów z wielkimi kutasami pragnącymi dupy. Tak, Krzysio Bosak wjeżdża do raju ziemi i szykuje dupę na zabawę.
<laughs> Jeszcze kurwa słyszę, co leci.
Dawno nie był tak
Dlaczego Ania nie płakała, jak spadła z roweru? Bo kierownica przebiła jej płuco.
Dzięki. Zajebiście. I teraz robisz tak. Tu. Nie, to nie wpadło! Kurwa! Nie, przysięgam, daj mi shota, to wpadło. Jestem pewny, że dostał to, to W dostał. Jak tam ci idzie chodzenie na siłkę? Już ci pokazuję jak. Ostatnio byłem i nagrałem ten.
What? What? No!
Pierwszy byłeś?
Maxiu, czy to prawda, że Podlewski spal na twojej maturze? Pozdro z Leborka, wróć kiedyś, chcę piątkę zbić na korytarzu szkolnym.
Ale jakbym był w Lęborku, to, to ja nie idę do szkoły, mordo. Ale czy spał? Ja nie pamiętam na której... Yy... Kurwa no... Nie powiem ci, to nie wypada też. Ja go tam nawet... Bez wyjątku. No siema. Jak, jak ja to dostałem? Daj mi shota teraz, kurwa, bo tego jakoś jestem pewny. Dziękuję.
Wchodzisz do gry uśmiechnięty, myślisz sobie ach dzień piękny, idziesz sobie na swoi, nie wszystko trafiasz, masz dwa kile, myślisz sobie dobra gierka, ale nagle mit wyjebka, wtedy klikasz na taba i już wiesz czyja to sprawa, nic tak dnia ci nie spierdoli jak Maksymilian na swojej roli.
No kurwa Soraka, no! Jak to ty... Oje, ała, ała.
Silnik no normalnie, jak zawsze, Andrzej.
Ja pierdolę! Ty! What a... Kurwa, ten, akcja.
Jak nazywa się perfum trzynastolatki? Gaz do dechy.
Sprawdź mi ktoś runy, czy ja...
Kaska dla najlepszego streamera świata, Season Highlander.
No nie mogę! Kurwa! Wszystko mnie dyma!
Pięciu, pięciu, pięć, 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 kurwa, liczysz to? Raz, patrz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, pięć.
Jadąc samochodem widzisz murzyna na rowerze, dlaczego go nie przejedziesz? Bo to może być twój murzyn.
Skipuję ten donate, bardzo brzydki. Oooo, przestańcie, kurwa! Skip. To skipa ta nuta. O, siema. siedemset golda shutdownu. Jeden. No ej, od oddaj. No zabrał mi wszystko. Kurwa. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Zabrał mi. Zabrali mi wszystko, no. Oddaj. Dziękuję.
Kocham C B Maxiu, jesteś super, jebac hejterów.
Kurwa, dzięki Wulenka. Kassadin mid bot.
No co ty, co ty, co ty, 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 co ty, co ty, no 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 co ty, co.